Witam Was serdecznie. Dzisiaj, kochani, zrobimy sobie kurczaka w sosie teriyaki. Do tego przepisu oczywiście to jest parę minut i wszystko jednocześnie mamy zrobione. Warzywa, makaron czy ryż. Z tym makaronem będzie szybciej, 6 minut i macie gotowy. Kurczaka potrzebujemy, troszkę warzyw. U mnie jest to brokuł, papryka i marchewka, ponieważ ma być pysznie, kolorowo i zdrowo. Troszeczkę szczypioru i prażony sezam. Oczywiście nie może zabraknąć sosu teriyaki. Kochani, normalnie robię często sama, ale poszłam dzisiaj na łatwiznę i kupiłam gotowy. Także ja Was zapraszam na przepis. Na jednej patelni rozgrzewam tłuszcz i na moim woku drugi tłuszcz rozgrzewam. Wrzucamy warzywa, kochani. Podlewamy troszkę sosem sojowym. Nie będziemy tego solić, jedynie dopieprzymy troszkę. Na tą patelnię wrzucamy kurczaka pokrojonego w kostkę, taką 2 cm. Wszystko zamieszamy, lekko podsmażamy. Warzywa mają być pyszne, kruche, takie al dente, nierozpaćkane, że tak powiem. Papryka mi ucieka. I tak jak mówiłam, to danie jest pyszne jak i z makaronem, tak samo z ryżem. Woda już się tutaj podgrzewa, także za chwileczkę wrzucimy makaron. Myślę 15 minut i będzie obiad gotowy. I teraz jak nasze mięso już się zetnie, wlewamy nasz sos teriyaki i trochę sosu sojowego. I już wlewamy sosik. Tutaj, kochani, wagę i te składniki nie ma sensu podawać, ponieważ to wszystko zależy od tego, ile tego sosu chcemy otrzymać. Ja wlałam tak na całe dno. Spójrzcie. Aby to mięso troszkę pływało, że tak powiem. I tak dusimy. Dorzucamy teraz trochę szczypiorku.
Ja sobie to mięso wcześniej posoliłam, popieprzyłam i troszkę czosnku suszonego dodałam. Zamieszałam to i to u mnie było wczoraj pokrojone, przygotowane i całą noc stało w lodówce. I dusimy na wolniutkim ogniu. Zmniejszamy palnik. Nie zapominamy o mieszaniu, żeby nam się nie przypaliło. I również na mniejszym ogniu dusimy. Tutaj nam się już gotuje. Woda nam się zagotowała. Oj, przepraszam, tłukę się. Odstawiamy garnek z wodą i wrzucamy nasz makaron. On zmięknie i za chwilkę ten makaron przemieszam i będzie już dobry. I zobaczcie, obiad prawie gotowy. Niech się jeszcze podusi i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mój makaron już odcedziłam. Warzywa sobie już poukładałam i makaron. A teraz wlejemy nasz sosik. Spróbowałam, jest przepyszny. Taki prawdziwy chiński obiad. Także nałożymy teraz mięsko i sosik. Ja to gotowałam około 10 minut, może 12. No i oczywiście posypiemy sezamkiem. Także będzie szybciutko, pysznie i w miarę zdrowo. Także spójrzcie, kochani, tak wygląda nasz obiad. Ja Wam serdecznie polecam dla zabieganych, zapracowanych. Spójrzcie, 15 minut to trwało może samo przygotowanie tego obiadu. Nie mówię tu o krojeniu warzyw, ale to też parę minutek tylko. Także kochani, zróbcie sobie, ja Wam serdecznie polecam. Dajcie znać, czy smakowało. Życzę Wam miłego dnia.